Jest okazją do postawienia sobie pytania, gdzie jestem w drodze mojej świętości. To pytanie oczywiście stawiam sobie, kiedy odprawiam rekolekcje roczne jako zakonnik, ale ono powraca co roku na początku Wielkiego Postu, gdzie jestem w tej drodze za Chrystusem, co się w moim życiu wydarzyło. Często ta odpowiedź jest zaskakująca, bo wydaje się, że idę w dół, że coś się spowolniło, zatrzymało. Najczęściej powodem bywa to, że ja po prostu zadaję sobie pytanie, na ile zaangażowanie duszpasterskie, różne aktywności, na ile nie przeszkadzają temu, co nazywamy życiem duchowym. I to właściwie jest też czas takiego szukania równowagi, a czasem odzyskiwania tej, tej przewagi życia duchowego nad aktywnością duszpasterską, nad aktywnością pisarską, rekolekcyjną i tak dalej. Z drugiej strony Wielki Post to także takie zbliżenie moje zawsze do Chrystusa cierpiącego. Ja generalnie żyję w zjednoczeniu z Chrystusem chwalebnym, zmartwychwstałym, tym, który, tym, który jest Panem chwały, tym, który jest zwycięzcą, tym, który przeprowadza ze śmierci do życia, daje życie. I wiem, że potrzebne jest też takie zbliżenie się do Chrystusa cierpiącego, na którego obliczu widzę także cierpienie wielu ludzi. Cierpienie tych, których spotykam w duszpasterstwie, tych, którzy są osamotnieni, którzy zostali zostawieni przez rodziny, tych, którzy cierpią, którzy chorują nieuleczalnie. To jest oczywiście też spotkanie ze swoim własnym cierpieniem, ograniczeniami i przeżycia tego właśnie cierpienia razem z Chrystusem. Generalnie Wielki Post jest zwykle bardziej czasem intensywnej modlitwy, dłuższej modlitwy. Bywa też związany z pewnymi aktywnościami duchowymi, których nie ma. Droga krzyżowa właściwie w moim przypadku to jest, to jest w tej chwili tylko Wielki Post. Było inaczej, gdy byłem w Górze Kalwarii na Mariankach, bo ta droga krzyżowa była, można powiedzieć, oddechem tygodnia. Ale, ale właśnie teraz jest inaczej. Niewątpliwie też jest to czas, w którym szukam trochę więcej ciszy, jest mniej kontaktów, może trochę mniej informacji, które się ze świata czerpie, chociaż w perspektywie tego Wielkiego Postu i tego, co się dzieje na Ukrainie, to trudno będzie się oprzeć pokusie jednak próby dowiedzenia się, co się dzieje. Myślę, że Wielki Post ostatecznie jest czasem też większego zasłuchania w Słowo Boże. Sam do tego zawsze zachęcałem wiernych.
Że ma być to czas słuchania, słuchania Boga po to, żeby Wielkiego Postu nie przeżyć po swojemu, tylko przeżyć go tak, jak Pan Bóg chce. No a żeby wiedzieć, jak Pan Bóg chce, no to trzeba go posłuchać. I zwykle Słowo Boże wskazuje też na takie elementy, takie dziedziny życia, które wymagają reformy, rewizji, odnowienia. To właśnie wynika ze Słowa Bożego. Też takim słowem, na które staram się otwierać, to są ludzie, których spotykam, którzy bardzo często też stawiają pytanie o to, gdzie jestem na drodze za Chrystusem, kim dla mnie On jest, kim jestem jako zakonnik, jakie jest moje świadectwo. I prawdą jest też, że Wielki Post to oczywiście czas pewnych aktywności rekolekcyjnych, także aktywności tej w konfesjonale większej. To także czas głębokiej refleksji, bo często do konfesjonału przychodzą ludzie świętsi ode mnie. Widzę tam grzeszników, ale z taką łaską skruchy, o której sam marzę. Więc to też jest niezwykłe, niezwykłe doświadczenie Wielkiego Postu, które nie jest aż tak intensywne w innych okresach roku liturgicznego. Wielki Post ma pewien rytm, rytm nawrócenia i rytm pasji. I zachęcam do tego, żeby tego rytmu się trzymać, żeby rzeczywiście rozpocząć z przytupem Wielki Post, to znaczy rozpocząć go porządnie od Środy Popielcowej, z zamiarem tego, żeby był to też czas pokutny, ale żeby to był czas także miłości, jałmużny. Myślę, że w tym momencie wszyscy jesteśmy wezwani do tego, żeby zapytać siebie o pokłady serca i pokłady miłości, do których jesteśmy zdolni. To, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, niewątpliwie wymaga od nas odpowiedzi na pytanie, co ja konkretnie mogę zrobić. Albo jeśli dzisiaj nie mogę, to z czego powinienem zrezygnować? Jakie powinienem podjąć kroki, żeby dzielić się miłością, dzielić się swoim sercem. I myślę, że te pierwsze cztery tygodnie Wielkiego Postu powinny być przeżyte w tym rytmie, z tą myślą. Większa modlitwa, większy post, ale także wielka jałmużna. Bo my, mówiąc o tym Wielkim Poście, czasem zapominamy, że są te dwa równie ważne elementy, czyli nie tylko asceza, ale także modlitwa, zjednoczenie z Bogiem, no i przede wszystkim spotkanie z ludźmi. I zachęcam też, żeby nie stracić tych dwóch ostatnich tygodni Wielkiego Postu, kiedy mocniej lgniemy do Chrystusa, kiedy chcemy z Nim razem przeżywać ten czas, kiedy chcemy być uczniami, którzy czuwają, a nie którzy, którzy śpią, którzy są tak zaangażowani w ten świat, że zapomnieli o tym, że ich Zbawiciel, oczywiście w sensie liturgicznym to przeżywamy, Ale to, co liturgiczne, się uobecnia, staje się obecnym w życiu Kościoła i także w naszym życiu, żeby rzeczywiście mieć serce też przygotowane na Wielki Piątek. Wielu z nas, no właśnie, traktuje ten Wielki Piątek jak taką małą wyrwę w zwyczajnym rytmie. Zobaczmy, że kiedyś Wielki Post naprawdę był związany też z postem, z umartwieniem. Dzisiaj to gdzieś znika, zwłaszcza młodsze pokolenie w ogóle traci tę optykę wyrzeczenia w jakikolwiek sposób, a są dziedziny, w których ona jest bardzo nam potrzebna. No właśnie, zamiast może ujęcia jakiegoś pokarmu, nie wiem, jakiejś przyjemności, może warto byłoby troszeczkę mniej patrzeć w telewizor, może mniej czasu spędzić przed internetem, w mediach społecznościowych, dać oddech swojej duszy, swemu umysłowi po to, żeby może nabrać trochę innej perspektywy w stosunku do życia, bo, bo zanurzeni w tym wszystkim jesteśmy trochę tak jak kiedyś mówili ojcowie duchowi, jak na targu. Na targu, gdzie się robi zakupy, gdzie się targuje, gdzie się sprzedaje, gdzie jest gwar, rwetes i człowiek przychodzi z pełną głową, zupełnie z pomieszanym myśleniem, z emocjami. No właśnie, dzisiaj wydaje się, że cały świat jest na takim targu. Nie ma już tej przestrzeni ciszy, osamotnienia, takiego wybranego osamotnienia, refleksji, dystansu. Przez to też myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo napięci emocjonalnie, pobudzeni do, do sporu, do kłótni, wyrażający w sposób bardzo taki agresywny swoje emocje, te negatywne, znowu czasem w sposób nieprzemyślany i głupi te pozytywne. Przepraszam za wyrażenie prostacki. Człowiek, który nie ma też kontaktu ze sobą, nie czyta siebie, to też będzie potem reagował w sposób taki nieadekwatny nawet do bodźców, w których jest. Więc myślę, że ten Wielki Post jest ogromną dla nas szansą, żeby, żeby posłuchać Boga, żeby posłuchać Jego słowa, ale także żeby przylgnąć do Chrystusa, żeby był ten element naprawdę tego naszego pasyjnego zjednoczenia z Chrystusem. I myślę, że tutaj Pisma Świętego Stanisława Papczyńskiego mogą nam w tym pomóc, ale też bardzo dużo innych wypowiedzi, rozważań, do których jest bardzo łatwy teraz dostęp. Dotknąć trochę pasji. Nie wiem, może, może właśnie film Pasji obejrzeć na nowo, yy, przypomnieć sobie te obrazy, które przecież tak mocno nas ewangelizowały, wzywały do nawrócenia.